Wyobraź sobie, że wchodzisz na dworzec i widzisz znak zakaz całowania. Brzmi jak żart, a jednak to się wydarzyło. Już w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku we Francji pojawiły się tabliczki Défense de s'embrasser. Kolejarze mieli dość spóźnień, bo zakochani żegnali się tak długo, że pociągi odjeżdżały z opóźnieniem. Gazety kpiły: całujcie się w domu, a nie na peronie. Wydaje się, że to absurd sprzed wieku i że dziś nikt by na to nie wpadł. Ale uwaga! W dwa tysiące dziewiątym roku historia wróciła. Na stacji Warrington w Anglii ustawiono znak No Kissing. Powód? Tym razem to nie rozkład jazdy, lecz korki i blokowanie strefy wysiadania. Media miały używanie, pasażerowie się burzyli, a tablica stała się atrakcją samą w sobie. Okazuje się więc, że choć miłość nie zna granic, na kolei zawsze przegrywa z punktualnością. Współczesne jednak źródła francuskie podkreślają, że ten słynny zakaz całowania z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku to raczej lokalne zarządzenie, prasowa przesada albo wręcz legenda miejska.